Zapraszamy do obejrzenia krótkiego filmu instruktażowego dotyczącego przebiegu internetowej rejestracji kandydatów na studia w Uniwersytecie Śląskim. Wejdź na stronę www.kandydatus.edu.pl. Zapoznaj się z ważnymi informacjami takimi jak katalog kierunków, rekrutacja krok po kroku czy wymagane dokumenty. Kliknij przycisk System IRK, katalog aktualnie otwarte rejestracje i zapoznaj się z ofertą kierunków proponowanych przez Uniwersytet Śląski. Aby ułatwić znalezienie konkretnego kierunku, można skorzystać z wyszukiwarki. Aby uzyskać szczegółowe informacje dotyczące interesującego nas kierunku studiów, należy kliknąć w szczegółowe informacje. Znajdziecie tam harmonogram rekrutacji, opis kierunku, kryteria kwalifikacji, ulgi w postępowaniu kwalifikacyjnym, opłaty za studia oraz kontakt do wydziałowych komisji rekrutacyjnych. Aby zapisać się na wybrany kierunek, należy założyć konto kandydata w systemie IRK i dokonać zapisu na studia. Kliknij Załóż konto i wyraź zgodę na przetwarzanie Twoich danych osobowych. Jest to konieczne, by wziąć udział w procesie rekrutacji. Uzupełnij wszystkie wymagane dane osobowe. Szczególną uwagę należy zwrócić na hasło oraz prawidłowo wpisany adres mailowy, ponieważ otrzymasz na niego link aktywujący konto oraz login do systemu. Po uzupełnieniu danych kliknij Załóż konto. Kolejnym krokiem rejestracji jest wyrażenie zgody na wykorzystanie danych osobowych. Dokończ proces uzupełnienia danych. Kliknij w punkt pierwszy Uzupełnij dane osobowe i wpisz brakujące dane. Pamiętaj, żeby po uzupełnieniu wszystkich pól na ekranie kliknąć Zapisz. Następnie wybierz dokument uprawniający do podjęcia studiów. Jeśli jest to polska matura uzyskana od 2005 roku, zaznacz pole Nowa matura. Na studia drugiego stopnia wystarczy wskazać dokument uprawniający Cię do ich podjęcia. Jeśli znalazłeś wymarzony kierunek i spełniasz kryteria przyjęć, kliknij przycisk Zapisz się. Wybierz zasady aplikowania na dany kierunek, a następnie uzupełnij informacje o dokumencie uprawniającym do podjęcia studiów. Tegoroczni maturzyści, którzy nie otrzymali jeszcze świadectwa dojrzałości, mogą uzupełnić dane o posiadanym dokumencie dopiero po jego otrzymaniu. Kandydaci, których wyniki nie zostaną zaimportowane z Krajowego Rejestru Matur, będą mieli możliwość wprowadzenia skanu świadectwa maturalnego. Informacja o pobranych wynikach maturalnych lub ich braku będzie widoczna na Twoim koncie. Kandydaci na studia drugiego stopnia wprowadzają informacje o posiadanym dyplomie, jak również wprowadzają oceny z dyplomu i średnią z przebiegu studiów oraz wgrywają skany tych dokumentów.
Jeżeli nie otrzymałeś jeszcze dyplomu, pozostaw pola danych nieuzupełnione. Uzupełnisz je po jego otrzymaniu. Kolejny krok to dokonanie opłaty rekrutacyjnej. Informacje o numerze konta oraz o wysokości opłaty znajdziesz w menu Zapłać opłatę rekrutacyjną. Opłatę należy dokonać najpóźniej ostatniego dnia rejestracji internetowej na dane studia. Musisz przypisać ją do wybranego kierunku. Kolejny krok to przesłanie zdjęcia do legitymacji. Wybierz z dysku określony plik i wgraj zdjęcie. Wymogi formalne dotyczące zdjęcia znajdziesz poniżej. Zdjęcie należy wprowadzić przed złożeniem dokumentów, ponieważ jest ono niezbędne do wydrukowania podania. Tutaj możesz sprawdzić, czy wszystkie niezbędne kroki rejestracji zostały wykonane poprawnie. Świadczą o tym zielone belki w menu po lewej stronie. Sprawdź, czy dostałeś się na studia. Informacja niezakwalifikowany oznacza nieprzyjęcie na studia. Jeśli jesteś na liście rezerwowej, śledź informacje o kolejnych przesunięciach na liście. Jeżeli zostałeś zakwalifikowany do przyjęcia na studia, kliknij w zakładkę Wydrukuj dokumenty. Znajdziesz tam wydruk ankiety podania na wybrany kierunek studiów. Skompletuj wszystkie wymagane dokumenty wymienione w ankiecie i w wyznaczonym terminie koniecznie złóż w dziekanacie na wydziale. Powodzenia!